Szanowni Państwo, ponieważ za parę dni święta, tuż, tuż Nowy Rok, zewsząd płyną życzenia. Ja również z serdecznością chciałem Państwu życzyć dużo, dużo dobrego zdrowia, wszelkiej pomyślności i oby się nam wszystkim dobrze wiodło w tym nowym roku. Do życzeń dołączam kolędę.
Witaj, Zbawicielu, dziś nam narodzony z przeczystej panienki. Na sianku złożony, w żłobie położony, maleńki, maleńki. Które to siano Józef Święty położył z trudem niepojętym w zimnym żłobie Tobie. Które to siano Józef Święty położył z trudem niepojętym w zimnym żłobie Tobie. Ach, mój Jezu miły, jakże Cię uczciły te nieme zwierzęta. Przed Tobą klękają, parą ogrzewają zziemnięte rączęta. Bo matka nie ma nic lepszego, by mogła ogrzać syna swego jednorodzonego. Bo matka nie ma nic ciepłego, by ogrzać mogła syna swego jednorodzonego. Tyś Pan nad panami i król nad królami, Pan świata całego. Jezus i Maryja żywot swój wywodzą z rodu królewskiego. Ale Ty obrałeś ubóstwo i w żłobie złożyłeś swe bóstwo przed świata możnymi. Ale Ty obrałeś ubóstwo i w żłobie ukryłeś swe bóstwo przed świata możnymi. Ubogim Ty, Jezu miły Panie, przychodzisz, przychodzisz. Przykład nam zostawiasz, naśladowców zbawiasz z piekła Sława zaś, za to Ci dziś wyśpiewujemy i życie swoje poprawimy, byśmy z Tobą byli. Za to Ci dziś wyśpiewujemy i życie swoje naprawimy, byśmy z Tobą byli. Byśmy z Tobą byli. Byśmy z Tobą byli.